Dzień dobry wszystkim, mam na imię Rdbert i dzisiaj będę ponownie grał w Roblox Restaurant Tycoon dwa. I tak, to jest restauracja Fertilizer. I właściwie zacznę już odcinek od kupienia czegoś, czy, co chciałem kupić. Tak, lodówka. No tak, lodówkę kupiłem. <laughs> No i trochę chyba przeniosę te wszystkie rzeczy, bo to nie wygląda zbyt dobrze na wierzch. Okej, trochę poprzenosiłem kuchnię i nie wiem, może trochę udekoruję to i myślałam o zbudowaniu takiego dużego stoliku, ale to może później. Na razie chyba jednak otworzę restaurację, a więc tak. No, tworzona restauracja. Super. Okej, teraz <laughs> trzeba czekać na ludzi. Widzę, że już przyszli ludzie. No i tak, teraz szybki timelapse gotowania i zbierania tych nie wa-, zamówień. Myślę tak trochę o kupieniu kucharza, bo trochę dużo tego robię. Kurczę, tylko pita bread i bitterballen. <laughs> Nowe danie, a więc szybko to zrobię, bo niech będzie kalamari dla dzieci.
Okej, teraz taka chwilowa przerwa od gotowania i chyba sobie nawet zabiorę jakiegoś szefa, bo całkiem dużo mam tego gotowania. A więc idę tutaj. No i z szefami jest tak, że muszę ugotować pięć dania, więc jest czas na powrót do gotowania i to wszystko to samo. On się tylko nauczy ten, robić oliebol doughnut. <laughs> Kurczę, wszyscy ludzie odeszli. Ale pięćdziesiąt sześć pieniędzy to jest no, fajne. Ojej, ojej, ojej. Okej. Uuu, jeszcze więcej pieniążków. Uuu, biznes. <laughs> Może trochę udekoruję sobie. Na przykład naturą. O, gerberki. E. Okej, nieważne. <gasps> Dorime! <laughs> Dorime! Okej, przestanę już. Powrót do gotowania. Czy on się właśnie przeteleportował? <laughs> Ojeju. <laughs> To, co się dzieje z tą grą? Pierwsze le <laughs> lewitujący ludzie, którzy się poruszają bez chodzenia, a teraz teleportujący się szefowie. To, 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 nie rozumiem <laughs> tego. Nowa aktualizacja Roblox Restaurant Tycoon. O, no, o, nowe, oj, to nawet dwa nowe dania, eno, nie, krepsy, ta, biorę krepsy i makaron. Chociaż wodę. Muszę makaron. O. Okej. To te makaronsy wyglądają nawet jak mochi. Okej, ale... O kurczę, mogłem zebrać te pieniądze, <laughs> już nieważne. I okej, idę zabra- zebrać te pieniążki. Widzę, że zarobki przychodzą. Hmm. To dobrze. Tutaj jest takie wejście, żeby ten kelner mógł. O! Cztery ludzie, no super. Nie! Nie, no.
Moje. Kurczę, ukradł mi kalamari. Zły, zły człowiek. Kurczę, to jest jeden chyba z najlepszych tych. Tutaj jest tyle fajnych deserów. <laughs> A nic innego fajnego. <laughs> Chyba jest trochę pieniędzy. Tak, tak myślałem, że są pieniądze do zebrania. Są pieniążki do zebrania. Hmm. Oka. Tutaj. A, więcej pieniążków. Tak myślę, że mógłbym zrobić stół dla ośmiu. To by było taką niby rewolucją, no bo to tyle ludzi jest. Właśnie myślę o tym. Na pewno byłby to bardzo dobry pomysł. O! Ech, oczywiście, że zrobię trzy, no. Ja dostaję expa, a nie on. On mi tylko tak troszkę pomaga. Okej, dwa nowe dania, co? Sałatka. E, dam dziecko. Chyba jest czas. Czas na wodę! <laughs> Wreszcie moja restauracja odkryła wodę. To jest taka rewolucja. <laughs> Okej. Teraz idę sobie kupić nowe stoliki, bo... I wreszcie będę mógł zrobić wielki, święty stolik. O tak! Czy mi będzie starczyć pieniędzy? Nie! <laughs> Ojeju. Kurczę, to tak, tak blisko. Tak blisko, kurczę. Okej, nieważne, że będzie stolik dla sześciu. Taki słaby stolik dla sześciu. O, już przyszła rodzinka. Rodzinka kropka p l! Mm!
Mam takie przeczucie, że będę potrzebował drugiego kelnera. Bo nikt nie odbiera... Ojeju. Tak, będę... Potrzebuję drugiego kelnera. To za chwilę zrobię, bo potrzebuję pieniądze na, wie... na stolik dla ośmiu. To tak, ale to muszę zapamiętać, żeby to zrobić. Albo może i nie, zebrał wszystko, więc jest okej. Uwaga! Je! Kurczę! Okej, wreszcie. Wydam wszystko na, na, na tym czymś. Stolik dla ośmiu! To jest chyba najwięcej pieniędzy, które można mieć, no chyba, że się z... wyda Robuxy. A ja nie, ja nie mam rob, rob, Robloxów. A więc mam problem. <laughs> Ale ja się cieszę. A teraz powrót do gotowania. Okej, dwa nowe dania nowe. Okej, to fajnie. Sok pomarańczowy. I... Tak, lobster. Tak, tak szybko to zamknę restaurację, ponieważ właściwie chcę jeszcze zbudować jeden mały stolik. Albo nie, chcę taki stolik właśnie zbudować. I będę mógł te takie długie, podłużne krzesła zrobić. A więc buduję je, skoro mogę. No i tak. Kurczę, zabrał mi wszystko. Także nie zabrał nic. To jest takie głębokie normalnie. <laughs> Ale z nich pewnie dostanę całkiem dużo. M.
Okej. To oni... Okej. Proszę. Dwa dania chociaż, żebym... Eee, on to zrobi. No jedz, ty bachorze. Ty dziecko, jedz szybko to, ja chcę zarobić pieniądze. Jestem biedny, mam dziewiętnaście pieniążków i tak bardzo chcę. Cze-, czemu ja kaszę? No normalnie wszyscy pomyślą, że mam koronawirusa. Uuu! Ulala, cash money. O kurczę, to, to jest, to, to jest, to jest chyba za drogie. No tak. No chyba, że dostanę siedemdziesiąt od tych ludzi. Co na pewno nie dostanę. <laughs> Następny odcinek. O, nawet bli-, całkiem blisko. Pewnie jakbym nie kupił tych, tego czegoś, to bym miał, ale no, okej. Jeżeli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję. pięćdziesiąt subskrypcji i... Y, chy-, właśnie ci mówiłem to w moim filmiku z plugging, ale <clears throat> chyba nie będę mógł zrobić, y, Angry Birds Casual, ponieważ to jest tylko na, na, na iPhony, a więc zrobię, a więc pięć, na razie pięćdziesiąt subskrypcji zagram w Angry Birds Blast. No i, no i tak, trzymajcie się tam. No i, no i nie te, przez, nie teleportujcie się <laughs> byle gdzie. <laughs> Nie wiem już co mówić. O, i nie mogę przestać chodzić pomocy. <laughs> Ale cześć. O, okej, już jest. Okej, pa, cześć.